Witajcie ponownie w Łaszczowie. Tegoroczny etap prac konserwatorskich, które rozpoczęły się w kwietniu, dobiegł końca. Dawna oficyna pałacowa, a przyszłe Muzeum Aleksandra Fredry właśnie uzyskało swój ostateczny wygląd. Bardzo się z tego cieszymy. Tymczasem w naszym parku pojawiło się dwóch nowych gości, a może będą to stali mieszkańcy. Kot i krokodyl. Tego ostatniego możecie znać z naszych krótkich filmów opowiadających o życiu Aleksandra Fredry, które pokazujemy na Instagramie, TikToku i YouTubie.
Polecam obserwować.
Oprócz naszych dwóch przemiłych bohaterów postawiliśmy w parku także drogowskaz. Wyjechaliśmy razem, nie z równych pobudek. Napoleon na Elbę, ja prosto do Rudek. A to jeszcze nie wszystko. W najbliższych miesiącach ruszamy z podcastami. Naszymi gośćmi będą ludzie świata kultury, sztuki, ale przede wszystkim i oczywiście teatru. Będziemy z nimi rozmawiać, śmiać się i pokazywać Wam życie i twórczość Aleksandra Fredry z nieznanej, często nowej dla Was perspektywy. Koniecznie przyjeżdżajcie tego lata do naszego parku w Łaszczowie. Róbcie zdjęcia kota, krokodyla, fotografujcie się z monidłami. Wrzucajcie to na wszystko na media społecznościowe i oczywiście nie zapomnijcie oznaczać Domu Komedii.